Zobaczcie, jak ładnie ta kawa nam wyszła. Śmieję się, że teraz, jeśli fotografom będzie jeszcze ciężej w tych obecnych czasach, to chyba przekwalifikuję się na baristę, bo ostatnie przepisy i ostatnie kawy, które mi tu wychodziły, to były naprawdę dobre. Ale nie o kawach dzisiaj, bo wracamy do fotograficznych aspektów mojego kanału na YouTubie. Mam zaplanowane jeszcze więcej filmów. Na pewno będziemy mówili o tym, żeby zadbać o to, jak wyglądają nasze zdjęcia. I do tego chciałbym Wam pokazać taki vlogowy setup, więc to są na najbliższy czas wideo, które chcę zrealizować. Do tego jeszcze chciałbym Wam pokazać, jak robić zdjęcia produktowe w domu. Więc troszeczkę tych pomysłów jest. Zobaczymy, jak ta cała sytuacja będzie wyglądała. Na początku chciałem to zrealizować z profesjonalnym operatorem. Zobaczymy, czy mi się to uda. Trzymam za to kciuki. O czym dzisiaj? Dzisiaj o Loupedecku, czyli o tym małym urządzeniu, które jest koło mnie. To jest Loupedeck CT. Zaczniemy sobie od powiedzenia, czym on w ogóle jest, później powiemy o jego budowie, pokażę Wam sporo przebitek i później zobaczymy, jak on działa w praktyce. Pokażę Wam też, w jaki sposób konfigurować te różne elementy, które są tutaj. Jeśli chodzi o tego samego Loupedecka, to to nie jest do końca kontynuacja na przykład Loupedecka Plus. Loupedeck i Loupedeck Plus to były takie dość spore klawiatury, gdzie mieliśmy tak naprawdę rozłożonego naszego Lightrooma na części pierwsze. Właściwie tam był cały Lightroom przeniesiony i tam mogliśmy dokonywać różnych zmian. I on rzeczywiście świetnie sprawdzał się przy Lightroomie, mniej dobrze przy Photoshopie, całkiem nieźle w Capture One. Natomiast to jest zupełnie innego rodzaju urządzenie. Ono jest dużo mniejsze, nie ma mniejszych możliwości, ale ma mniej tego wszystkiego na sobie. I ja pracując z tym Loupedeckiem zwykłym, bo akurat jego mam, często jest tak, że ja sobie robię tam gwiazdkowanie zdjęć, to działa super i później edytuję sobie pierwsze zdjęcie, kopiuję, wklejam, kopiuję, wklejam, ewentualnie robię synchronizację, no i do tego później używam tak naprawdę tylko i wyłącznie kilku tych pokręteł czy przycisków i tak dalej. Tutaj jest to inaczej zaprojektowane. Tutaj raczej my musimy sobie to spersonalizować i rzeczywiście nad tym trzeba spędzić bardzo dużo czasu, żeby to pracowało dokładnie tak, jak my chcemy. Oczywiście on już jest w jakiś sposób skonfigurowany, ale w moim przekonaniu jakby zamysł twórców Loupedecka nie do końca przełożył się na to, w jaki sposób ja używam tego urządzenia, ale te możliwości personalizacyjne są naprawdę potężne. Jeśli chodzi o samo wykonanie, pierwszy Loupedeck średnio. Loupedeck Plus lepiej, ale też nie jakoś super turbo ultra. Tutaj już jest dużo, dużo lepiej. Całość tutaj góra wykonana jest z aluminium. Te elementy, te przyciski i pokrętła są wykonane z aluminium. Główne pokrętło wykonane z aluminium na łożysku kulowym, więc jeśli chodzi o jakość wykonania, jest dużo lepiej i jest naprawdę, naprawdę dobrze. To nie jest recenzja sponsorowana, aczkolwiek ten Loupedeck zostaje u mnie po tym teście, ale nikt mi nie mówi, co ja mam o nim powiedzieć, tylko mam wydać o nim swoją opinię, więc możecie być pewni, że to, co Wam powiem, będzie w 100% szczere. Co mamy tutaj? U góry 6 pokręteł, możliwości konfigurowania zarówno pokrętła, jak i jego wcisku. W standardzie przypisane jest to tak, że tutaj regulujemy sobie na przykład temperaturę barwową, a kiedy chcemy wrócić do poprzedniej pozycji, do tej pozycji wyjściowej, klikamy sobie na to pokrętło. Jeśli tak samo z ekspozycją, jeśli na przykład zwiększę ekspozycję o 4 EV niespełna, klikam, no i ona mi się zeruje w tym momencie do zera, do tej wartości wyjściowej. Tutaj ten cały panel u góry, bo u góry mamy coś na zasadzie touchbara w MacBooku, przy czym trochę mi się nie podoba, że ten ekran nie jest jakiejś super dużej rozdzielczości, to znaczy widać takie pikselowanie. Oczywiście trochę się czepiam, ale na touchbarze w MacBooku wygląda to lepiej. I teraz mamy tutaj możliwość regulowania po prawej i po lewej tego, co mamy tutaj, co jest przypisane do tych po prostu gałek. No i jeśli tutaj mam highlightsy, to teraz mogę sobie przerzucić i mam whitesy, prawda? Tak samo tutaj i tutaj. To wszystko możemy zaprogramować sobie w naszym interfejsie. Ten interfejs zaraz Wam pokażę. Dodatkowo to też jest dotykowe. No i tutaj mam zaprojektowaną przeze mnie przestrzeń roboczą, a właściwie kartę przestrzeni roboczej i tutaj mam właściwie wszystkie elementy, które ja sobie zaprojektowałem, czyli moje presety. Dodatkowo kopiowanie, wklejanie ustawień i otwarcie tego w Photoshopie, czyli ja go sobie zaprojektowałem dokładnie tak, jak chciałem. Poniżej mamy 8 konfigurowalnych przycisków, plus one są podpisane przez jako tabulator, shift, control i tak dalej, i tak dalej, więc możemy skorzystać z tego, co nam sugeruje tutaj sam producent, ale możemy to zaprogramować pod swoje potrzeby. Dodatkowo tutaj mamy strzałki, przyciski funkcyjne, więc możemy dodać jeszcze więcej funkcji, ale to już w moim przekonaniu byłoby zbyt dużo. Plus do tego mamy tą naszą gałkę, a na środku niej dotykowy, kolorowy ekran. Czyli możemy go sobie też spersonalizować właściwie dowolnie, nie ma większego znaczenia, co chcemy tutaj dać. Na 99% znajdziecie to w samym sterowniku, a jeśli nie, to możecie na przykład zaprogramować jakiś skrót klawiszowy i jego zaprogramować, więc właściwie nie ma opcji, żeby czegoś tutaj nie było. Przy czym od razu Wam mówię, że to nie jest tak, że kupicie czy wypożyczycie to urządzenie, bo jest możliwe do wypożyczenia, podłączacie do komputera i nagle po 15 minutach Wasza praca w Lightroomie jest 100 razy lepsza. Nie, mało tego, ona wcale lepsza nie będzie na samym początku, ona będzie gorsza, bo pewnie nie będziecie wiedzieli do końca, o co w tym chodzi, więc ja tak naprawdę, żeby się z nim polubić, spędziłem z dobrą godzinę, żeby pokonfigurować go pod Lightrooma i kolejną dobrą godzinę, żeby pokonfigurować go pod Photoshopa. Ale kiedy już go skonfigurowałem, to ostatnie 3 tygodnie, które spędziłem głównie w Photoshopie, to już jest bajka, bo naprawdę świetnie to działa. Szczególnie używam tego dużego pokrętła i to działa super, co Wam pokażę za momencik. Tylko znowu, właśnie trzeba to wszystko skonfigurować. Mamy tutaj Lightrooma w tym momencie odpalonego i to jest tak, że w zależności od tego, którą aplikację włączę albo który moduł tej aplikacji, bo oczywiście w Lightroomie mamy więcej tych modułów, tak przerzucają nam się tutaj te elementy. Wy to będziecie widzieli na przebitce. Teraz mamy pierwszą kartę z naszej przestrzeni roboczej do modułu biblioteki. Teraz mamy drugą, ta jest zaprojektowana przeze mnie i tutaj możemy sobie bardzo szybko edytować właśnie nasze gwiazdkowanie, bo akurat tak to sobie tu przypisałem, plus do tego filtry. Do tego powiększanie zdjęcia, to było też przypisane przeze mnie, jak również przechodzenie między zdjęciami, bo możemy przechodzić między zdjęciami przy użyciu tych skokowych gałek, jak również tej nieskokowej gałki. I ta akurat dość dużo osób miało pretensje w pierwszym i drugim Loupedecku, że ta główna gałka chodziła skokowo. Tu chodzi bezskokowo, chodzi naprawdę super płynnie, jest super, ale do wybierania zdjęcia wolę czuć ten skok. No i teraz zobaczmy sobie, jak wygląda to gwiazdkowanie. Tutaj mam taką sesję zdjęciową, którą robiliśmy też dla EduWeba. Tam akurat fotografowaliśmy takiego lookbooka. No i teraz, żeby gwiazdkować sobie te zdjęcia, mam tutaj zaprojektowaną tę moją kartę i zobaczcie, teraz mogę sobie kliknąć na jedynkę, na jedną gwiazdkę, pojawia mi się jedna gwiazdka. OK. Tutaj też dajmy jedną gwiazdkę. Mało tego, kiedy wciskamy te różne elementy dotykowe, tutaj jest silniczek wibracyjny i on daje nam znać, że coś tutaj nam się wydarzyło, więc to jest mega, mega super.
Ok, przechodzimy sobie dalej. Wybierzmy może jeszcze jakieś jedno zdjęcie jako jedną gwiazdkę. Dobra, niech będzie to. No i teraz wrzućmy sobie filtr. Tutaj, żeby pokazał nam zdjęcia jednogwiazdkowe bądź o większej liczbie gwiazdek. I teraz patrzymy, jak to wygląda. Ok, teraz ja zazwyczaj zdjęcia obrabiam swoimi presetami. Ok, jak to włączyć? Włączę sobie akurat tutaj dwójkę, to przełączy mnie do modułu Develop. Mam pierwszą kartę. No i teraz przechodzimy do drugiej mojej karty. Tutaj mam moje presety i na przykład chciałbym sobie włączyć mój preset Home Studio Cold. Ok, akurat w tym momencie to zdjęcie jest zbyt jasne, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby je trochę przyciemnić. Ok, ono jest troszeczkę za zimne, więc troszeczkę je ocieplę. Trochę przyciemnię ciemne partie. Ok, i to mi się podoba. Przejdę na poprzednie zdjęcie. No i tutaj mam Paste from Previous. Ok, jest wklejone. Teraz widzę, że tutaj jeśli chodzi o whites, one są za bardzo zgaszone. Ok, przechodzimy tutaj whites. No i teraz troszeczkę mniej je przygasimy. Jak widzicie, idzie to bardzo szybko, ale mam tylko to, co ja chcę mieć tutaj, czyli nie jest tak, że mam znowu tę całą klawiaturę, tylko to jest stricte do mnie przypisane, a ja akurat tu zbyt wielu elementów nie wykorzystuję. Ok, przyciemnijmy sobie jeszcze blacksy, czyli te najciemniejsze partie. Może jeszcze trochę ocieplę to zdjęcie, czyli temperaturą barwową pójdziemy troszeczkę w prawo. Ok. No i teraz takie zdjęcie warto byłoby otworzyć w Photoshopie, czyli Open in Photoshop. Nacisnąłem to. Teraz muszę chwilę poczekać, aż mi się wyeksportuje do Photoshopa. I teraz tak, kiedy pracuję w Lightroomie, to ten loupedeck zazwyczaj stoi tutaj przede mną, natomiast ja po prostu robię tę przebitkę, więc on jest w tym miejscu. I w Photoshopie on rzeczywiście jest tutaj. Używam go równolegle z tabletem graficznym. Na początku próbowałem korzystać zarówno z przycisków na tablecie, jak i na samym Loupedecku. I wierzcie mi, to nie jest wygodne. Mieszało mi się to. Czasem używam tego rocker ringa tu i tego pokrętła tutaj. Jedno może być do przerzucania warstw, drugie może być do powiększania pędzla. Teraz zmieniły mi się już tutaj te moje przyciski na tym ekranie dotykowym. No i widzicie, mam zaprojektowane moje narzędzia, z których korzystam najczęściej. Tutaj mam dodatkowe narzędzia, dodatkowo tutaj mam możliwość zwiększania i zmniejszania, nawigacji po moich warstwach. No i może przejdźmy sobie przez taką bardzo szybką edycję tego zdjęcia. Więc bierzemy piórko, robimy frequency separation. OK, promień, myślę, że tutaj damy 12. Klikamy OK. Dobrze. I od razu ja jestem na warstwie high. Teraz myślę, że zrobimy sobie jeszcze taką warstwę pomocniczą. Mam tę akcję wyciągniętą tutaj. Przerzucimy ją sobie do góry.
OK. I teraz możemy sobie przejść na warstwę high, po prostu tutaj przejeżdżając jedną z tych rolek. OK, powiększmy sobie to zdjęcie. No i teraz wyedytujemy to stemplem. I teraz może ja odstawię kawę tutaj. Zerknijmy, co mamy tutaj na naszej gałce, jak ja to sobie zaprojektowałem. Mam narzędzia tutaj, ale dodatkowo narzędzia wrzuciłem sobie tutaj. Czyli to są moje narzędzia do edycji pod kątem niedoskonałości, jak również Dodge and Burn, czyli pędzel i przełączamy kolory. Włączmy sobie stempel. No i teraz z tym stemplem usuwam sobie chociażby ten włosek, który jest tutaj. Ok. Może nie będę go całego usuwał. Ok. Usuńmy sobie, tylko jeszcze delikatnie powiększę, usunę sobie tę lekką zmarszczkę, która jest tutaj i te jakieś drobne niedoskonałości. Ok. I może jeszcze tutaj. Akurat ta moja warstwa sprawdzająca pokazuje bardzo dużo niedoskonałości. Ja tak na nią patrzę zawsze z przymrużeniem oka. Dobra. No i teraz może warto byłoby wyrównać przejścia tonalne. Oczywiście powinniśmy to, chcąc zrobić to super profesjonalnie, powinniśmy to zrobić Dodge and Burnem. Natomiast my sobie wykorzystamy po prostu inne narzędzia. Przejdę do warstwy low i teraz przełączymy naszą przestrzeń tego koła. Włączamy sobie lasso i teraz zaznaczymy te nierówne przejścia tonalne i wrzucimy sobie ostatni filtr. OK. Tak samo tutaj ostatni filtr i może tak samo tutaj. I teraz cały czas jak przyciskam, to on daje mi znać taką lekką wibracją, że zostało to wybrane. OK. Dobra, jeśli ja bym chciał dalej pracować jeszcze z tym wyrównywaniem przejść tonalnych, tutaj zaprojektowałem też sobie pędzel mieszający i zobaczcie teraz, że tym kółkiem zwiększam go i zmniejszam. Ok, powyrównujemy też te elementy. Ok, i może tutaj jeszcze pod oczami delikatnie. Dobra. Teraz wyłączymy sobie warstwę czarno-biały i może wrzucimy sobie do Dodge and Burn. Mam tutaj akcję do Dodge and Burn, aktywowałem ją. Teraz przerzucimy sobie narzędzia, te, które przydają mi się do Dodge and Burn, czyli mam pędzel, tutaj mam rozmiar tego pędzla od razu. Akcję mam napisaną tak, że wrzuca mi mój pędzel do Dodge and Burn. Ok, przerzućmy kolory i robimy tutaj jakieś delikatne Dodge and Burn, ale to globalne, czyli to, które będzie nam tutaj trochę konturowało twarz, dodawało tej trójwymiarowości. Super jest to pokrętło, bo ono działa tak bardzo, bardzo płynnie.
Ok, tutaj jeszcze troszeczkę rozjaśnimy brodę i może jeszcze środek ust. Ok, lekko oczy podbijemy. Dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda w oddaleniu. Ok, i może teraz jeszcze rozjaśnimy tutaj tę część włosów, a z kolei tę część włosów tutaj przyciemnimy. Jest to naprawdę mega, mega wygodne. Ok, jak wygląda konfigurowanie tego? Włączmy sobie config i teraz mamy, zobaczcie, tutaj różne aplikacje od Audition, Capture One, Illustrator, no i przede wszystkim Lightroom Classic, Photoshop i Premiere CC. I teraz, co my mamy tutaj możliwe do skonfigurowania? Przede wszystkim nasze diale, czyli te górne pokrętła, przy czym mamy tutaj konfigurowanie rotacji, jak również naciśnięcia. Tak to wygląda i możemy to zaprogramować do swoich potrzeb. Nasz dotykowy panel. Tutaj po prostu znajdujemy sobie po lewej akcję, którą chcemy wrzucić i przesuwamy to, przeciągamy tu po prostu. I tutaj jedna uwaga, to nie działa jakoś super. To znaczy, jak poprzeciągałem na przykład szybko 5 narzędzi, to nagle trzecie mi zniknęło i w ogóle nie było widoczne, więc akurat nad oprogramowaniem myślę, że warto byłoby jeszcze trochę popracować. Ono też w pierwszym momencie nie jest jakieś super intuicyjne. Wszystko dzieje się z delikatnym opóźnieniem. Nie wiem do końca, z czego to wynika. Być może wynika to z tego, że po prostu to musi się zupdate'ować, że to chwilę trwa, bo musi to być wrzucone po prostu na to urządzenie. Myślę, że warto byłoby nad tym popracować, żeby działało to troszeczkę sprawniej, żeby nie wywalało tych elementów niektórych nie wiadomo czemu. Dodatkowo rozpisanie tych elementów nie jest tutaj jakoś zbyt oczywiste. Myślę, że nad tym jeszcze warto byłoby trochę popracować, ale i tak nie jest źle. Poza tym to oprogramowanie, my do niego na początku będziemy często sięgać. To znaczy, to było, ja zawsze każdemu w ogóle polecam, że w momencie, kiedy chcę sobie skonfigurować coś pod swoje potrzeby, to zawsze polecam edytować jedno zdjęcie i nagle potrzebujemy włączenia jakiegoś elementu, to zamiast sięgać do klawiatury, sięgnijmy tutaj i zobaczmy, aha, nie ma tego, wchodzimy w ustawienia Loupedecka i przechodzimy, wrzucamy sobie właśnie z tej listy, na szczęście tu jest wyszukiwarka w tej liście, wyszukujemy to narzędzie, przeciągamy na naszego Loupedecka i to działa rzeczywiście wtedy dobrze. Więc mamy od oprogramowania jeszcze 3.2, możemy sterować tak naprawdę każdym programem. Do niektórych są napisane profile, do niektórych możemy sobie stworzyć, aczkolwiek w moim przekonaniu 3, może 4 aplikacje jesteśmy w stanie ogarnąć przy użyciu Loupedecka, ale każdej aplikacji wydaje mi się, że niekoniecznie. Ok, jeszcze włączmy Adobe Premiere. W Premierze trzeba było włączyć dodatkową opcję, żeby ten Loupedeck był uruchomiony. Jest to wszystko opisane na stronie właśnie Loupedecka. No i zobaczcie, że tutaj mamy możliwość uruchomienia naszego timeline'u. OK.
Jedna karta tutaj odpali mi się na jakieś
To jakiś jeden z moich wideoporadników. Przechodzimy sobie na przykład w ten sposób, jak również możemy
Enhanced Detail jest to rzeczywiście jednak.
przechodzić, OK, przerzuć się, co jedną klatkę bądź co 5 klatek, tak to jest przypisane. I tutaj mamy też różne opcje, jak chociażby Select All, Ripple Delete. Dodatkowo zaprojektowane są tutaj w fajny sposób nasze przestrzenie robocze, Editing, Color, Audio. Więc akurat chyba Premiere jest najlepiej zaprojektowany, przynajmniej pod moje wymagania. No i teraz możemy sobie wchodzić w Basic Corrections na przykład. No i tutaj regulujemy różnego rodzaju rzeczy. Czyli mamy temperaturę barwową, whitesy, saturation i tak dalej, i tak dalej. Więc pod montaż wideo to rzeczywiście w tym momencie całkiem nieźle, myślę, sprawdzi się, aczkolwiek nie używałem jeszcze na tyle dużo samego Adobe Premiere, żeby powiedzieć Wam jakoś bardzo dużo na ten temat. Pierwsze wrażenia są naprawdę ok. Co sądzę? Jest to według mnie bardzo, bardzo fajne narzędzie. Ma swoje minusy, ale ewidentnie goście z Loupedecka uczą się i słuchają swoich klientów tak naprawdę. Czyli tutaj co chwilę pojawia się jakaś aktualizacja, co chwilę dorzucana jest nowa aplikacja, więc oni naprawdę słuchają. Co sądzę? Teraz, po tych 3 tygodniach używania tego w Photoshopie, na pewno chcę z tego korzystać. Kosztuje 2149 zł, jeśli mnie pamięć nie myli. Nie jest to mało, ale z drugiej strony ja jestem za tym, że jeśli coś może przyspieszyć naszą pracę, to jest to inwestycja, a nie zbędny wydatek. I według mnie, jeśli pracujecie w Photoshopie, jeśli pracujecie w Lightroomie, jeśli pracujecie w Adobe Premiere, to to powinno znaleźć się na waszym biurku. Tak jak mówię, mi się to świetnie sprawdzało przez 3 tygodnie, bardzo polubiłem się z tym urządzeniem i według mnie, jeśli mamy właśnie korzystać z większej liczby aplikacji niż tylko Lightroom, to zdecydowanie to, a do samego Lightrooma spokojnie wystarczy Loupedeck pierwszej generacji albo Loupedeck Plus. I to tyle. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.